No, gołąbki, zaraz będzie wigilijny oblot. Szykować się, przeciągać. Mamy dziś Wigilię, 24 grudzień 2023 rok. Wacuś se siedzi skulony. Godzina 8:45. Czas wypuścić gołąbki. Myślę, że wujka Jastrzębia nie będzie. Ostatnio go nie widzę. Poleciał do ciepłych krajów. Dobra, gołąbki, puszczę was. Polatacie. A potem śniadanko. No, część już gołąbków wyleciała. Gołąbki chodzą. Wzbiły się wysoko. Teraz sobie polatają. A, późne młode oczywiście. Im się latać nie chce.
A tu jest moje stado. Chodzą. A w gołębniku kto został? No, oczywiście te dwa mutki, one nigdy nie wychodzą. To są najpóźniejsze już młode. Jeden był tylko raz na dachu, drugi w ogóle. Najpóźniejsze, bardzo późne młode. No i co, Wacek wyleciał, polatał chwilę, wpadł. Jakoś nie ma ochoty na latanie. No i tu jest też późny młody, nakropiony niebieski. On też za dużo nie lata. I tamten ogólnie też nie jest do lotu. Nie jest taki późny, ale coś mu się latać nie chce. No tak to pusty gołębnik. Gołąbki sobie polatają. Później dostaną am-am. No a te gołąbki, którym się nie chce latać, korzystają już ze śniadanka. O, Wacusiowi się chyba nie chce jeść. Śniadanko jest takie ubogie, ale do oporu, dietetyczne. Po prostu jęczmień z małą domieszką pszeniczki. Słyszę szum gołąbków, jeszcze latają. Jeszcze gołąbki sobie latają. Ale już na dolnym pułapie. Znaczy się, że chyba będą lądować. Chociaż po nich nigdy nic nie wiadomo. Tu mamy samiczkę. No zawsze wyła do mnie, tańczyła, ale boi się teraz światła z kamerki. Część gołąbków już mi wpada z oblotu na am, am, am.
To jeszcze nie wszystkie, część sobie jeszcze lata, część jest na dachu. Niech sobie pojedzą. A tu mam taki nowy nabytek. Bardzo nowy nabytek. Czy się wam podobają te gołąbki? Oświetlenie nie jest tu za ciekawe. To może ich tak nie widać dokładnie. Samiczka i samczyk. Ten jest samczyk, co sobie siedzi na górze. A to jest samiczka. Nowy nabytek. Nowy nabytek. Późne, młode. Od śląskiego hodowcy mogę tylko tyle powiedzieć póki co. Mistrza z linii Grimme. No to jest samiczka niewypierzona, jeszcze taka brudno-niebieska. I siedzą sobie razem. Razem zakupione, razem sobie siedzą. Nie sądzę, żeby one miały prędko jajka, bo to są późne, młode. Jedzonko, jedzą. Samczyka widać mniej. Samczyk jest nakrapiany. Ładnej budowy. I samiczka taka nieduża. W ogóle gołąbki nie są duże.
Nowy nabytek. Zrobiłem sobie taki prezent świąteczny. Czy się wam one podobają? Ocencie to sami. Nowa parka do rozpłodu. No, mamy już statko większe w gołębniku. Nie wszystkim się chce jeść, jak widać. Niektórym się już ma na amory, ale jeszcze za wcześno. No, a te są przy korytku, a część jeszcze lata. Jeszcze grupka gołąbków lata. Nie nalatały się. I niech sobie tak latają. Jak się im znudzi, zlądują. A tu część sobie zajada. No i co? Będę kończył filmik. Idą święta, dzisiaj jest niedziela. Już świąteczna, wigilijna. Zasiądziemy dzisiaj wszyscy do wieczerzy wigilijnej. Święta bez śniegu, ale do tego już żeśmy się przyzwyczaili. No i co? Życzę wam wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. No, w tym roku już nie dobiję do 2000 subskrypcji, niestety. Nie strzelę z szampana. Może w przyszłym roku. Zobaczymy, jak to będzie. Wbijać tam suby, jak możecie, żeby poszło na 2000 subskrypcji. A tymczasem żegnamy się i do usłyszenia.